Cześć, w tym filmie chciałem Wam pokazać, jak łatwo można stworzyć funkcję, która sumuje wartości tylko z komórek o określonym kolorze. Trzeba do tego wykorzystać Visual Basic, ale nie martw się, jeżeli go nie znasz, możesz przeskoczyć krok, w którym piszę kod i po prostu skopiować go do swojego pliku. W pierwszym kroku musimy otworzyć edytor Visual Basic, co robimy wciskając Alt F jedenaście. Druga rzecz, o której trzeba pamiętać, to to, żeby zapisać plik z rozszerzeniem X L S M, plik z makrami, bo inaczej makra się nie będą wykonywać. W kolejnym kroku musimy dodać moduł, w którym napiszemy makro. Funkcję zaczynamy od napisania słowa function. I teraz nazwiemy tą funkcję na przykład suma według kolorów, a koloru. I jak w zwykłej sumie musimy powiedzieć, z jakiego zakresu ma sumować wartości. Nazwijmy ten zakres zakres sumy i musimy podpowiedzieć, że to jest zakres. I musimy też powiedzieć, która komórka ma kolor, według którego chcemy sumować. Nazwijmy ją gdzie kolor range. Najpierw musimy wyzerować wartość funkcji na wszelki wypadek, gdyby nam zostało z jakiegoś poprzedniego wykonania. Drugą rzeczą musimy sprawdzić, czy użytkownik przez przypadek nie wskazał więcej niż jedna komórka z jednym kolorem. Czyli musimy zobaczyć, czy ta zmienna gdzie kolor nie ma rozmiaru większego niż jedna komórka. Zróbmy to tak. If gdzie kolor count większy jeden, then zakończmy if na wszelki wypadek i powiedzmy, że wartość funkcji przyjmie w takim wypadku wartość błędu. Suma według koloru równa się, zróbmy to tak jak w Excel pokazuje błędy, z, a, zły rozmiar zakresu, gdzie kolor. I jeżeli ten błąd wystąpi, to od razu możemy zakończyć funkcję, czyli exit function. Teraz sprawdźmy, jaki kolor jest podany w tej wzorcowej komórce. Czyli kolor równa się gdzie kolor, interior, kolor.
I teraz możemy przejść już do sumowania, czyli musimy sprawdzić, czy w każdej komórce z tego zakresu, zakres sumy, jest kolor taki jak pokazany w gdzie kolor. For each komórka in zakres sumy. Zakończmy też to od razu. Znowu potrzebujemy ifa. If komórka interior kolor równa się kolor, then zakończmy ifa i tu możemy napisać suma według koloru równa się suma według koloru plus komórka value. I tu mamy gotowy kod, który możesz skopiować w taki sposób właśnie do swojego pliku. Teraz sprawdźmy, jak sprawuje się ta funkcja w arkuszu. Wpisujemy suma według koloru, podajemy zakres sumy. Ja sobie od razu go zakotwiczę, żeby można było przeciągnąć przez pozostałe kolory. Wskazujemy komórkę, która ma kolor taki jak poszukiwany przez nas i dostajemy pięćdziesiąt dziewięć. Suma wszystkich komórek to sto siedemdziesiąt jeden. Sprawdźmy, tutaj też jest sto siedemdziesiąt jeden. A jak sumować tylko żółte komórki, to dostajemy pięćdziesiąt dziewięć, czyli tyle samo co tutaj. Zobaczmy jeszcze, co się stanie, jeżeli zaznaczę więcej niż jedną komórkę. To tak jak tam napisaliśmy, pokazuje się błąd o złym rozmiarze zakresu, gdzie kolor. Jeżeli podobał Ci się ten filmik, daj lajka, zasubskrybuj kanał. Linki do plików są w opisie filmu. Dziękuję.